Dzień dobry, Anna Drukała. Zapraszam na przegląd najciekawszych informacji z naszego regionu. Nie zaśmiecaj naszego domu. Do Babiogórskiego Parku Narodowego dotarła antyśmieciowa kampania województwa małopolskiego i jej ambasador, niedźwiedź brunatny.
Ua! Są tu jakieś śmieci? Chętnie pogonię śmieciarzy!
Podczas chodzenia po Parku Narodowym na pewno nie wolno śmiecić, nie wolno hałasować, bo są zwierzęta, schodzić ze szlaków, no i nie wolno palić ognisk, jak są w niewyznaczonych miejscach, a na pewno nie w Parku Narodowym.
Dla odwiedzających Babiogórski Park Narodowy niespodzianka. Niedźwiedź, prawdziwy niedźwiedź brunatny, no prawdziwy to przesadzam, ale niedźwiedź, który ma przekonać do tego, że w parkach narodowych się nie śmieci.
Śmieci w lasach, na halach, łąkach, w rzekach i jeziorach to nie tylko problem estetyczny, ale przede wszystkim wielkie zagrożenie dla zwierząt.
Wilk też mieszka, mieszka niedźwiedź. Miś mieszka na kanapie tam gdzieś w domach. Niedźwiedź, mieszka tu ryś, mieszkają jelenie, sarny, borsuki. Sporo zwierząt rozmaitych.
Turyści przynoszą różne rzeczy, ale tak naprawdę to nie tylko turyści, ale i mieszkańcy, którzy wywożą do lasu różne rzeczy typu pralka, jakieś opony. Rocznie pracownicy parku znoszą 40 tysięcy litrów śmieci.
Uważam, że trzeba brać z sobą. Jeżeli umiem wnieść na górę butelkę, że tak powiem, z wodą, to tym bardziej mogę znieść na dół pustą. To nie jest przecież żaden problem.
A wy nie śmiecicie?
Nie.
A co robicie ze śmieciami? O, jak tutaj ten mały chłopczyk zje ciasteczko, to co robi z tym śmieciem?
I wyrzuci do twojego kosza.
Nawet 100 konsultacji i interwencji dziennie, kilkunastu ratowników medycznych dostępnych 24 godziny na dobę. Małopolski Teleanioł ratuje życie.
Z kościoła przyszedłem rano, kojarzę trochę, przebrałem się, na dworze byłem, w domu coś potem nic, czarna dziura, jak to się mówi.
Stracił pan przytomność?
Przytomność straciłem, no i pogotowie no karetka przyjechała i zabrała mnie nieprzytomnego. No nie byłoby mnie tutaj po prostu, no bo ja mieszkam sam w domu.
Do tego jest opieka sąsiedzka, której przychodzi opiekunka codziennie. No, dzięki temu uniknęłam jak do tej pory po prostu domu opieki, bo tak, że jak najdłużej mogę być w domu, nie? Dzięki tej opiece. Także jestem bardzo zadowolona.
Nie zdarzyło się tak, żeby pomoc nie dotarła na czas. Często zdarza się, że dzwonią podopieczni, którzy potrzebują tak samo porady, wezwania lekarza z POZ-u, więc tak samo się tym zajmujemy.
Centrum Teleopieki w Suchej Beskidzkiej ma już pod swoimi skrzydłami 3000 osób, a dzięki podpisanym właśnie umowom będzie ich jeszcze więcej.
Na wnuczka, na policjanta, na sprzedawcę prądu, gazu czy agentów różnych służb. Oszuści nie przestają zaskakiwać, niestety skutecznie.
Każdego roku w Małopolsce odnotowujemy około 300 przestępstw na szkodę osób starszych. Są to oszustwa, tak zwane oszustwa na wnuczka, ale jakby sposób działania sprawców cały czas ewoluuje. Sprawcy podszywają się pod członków rodziny, pod tego przysłowiowego wnuczka, ale coraz częściej pod funkcjonariuszy różnych służb, policji czy też Centralnego Biura Śledczego Policji. W ciągu roku suma strat, którą zarejestrowaliśmy, wynosi blisko 5 milionów złotych w samej tylko Małopolsce.
Nieuczciwe metody stosowane są także podczas różnych form sprzedaży czy tak zwanych prezentacji.
Chcemy, aby seniorzy, osoby tutaj starsze, dzieci, młodzież nabyły pewną wiedzę i umiejętności w zakresie praw konsumenckich, wiedzieli, jakie mają prawa i obowiązki. Również poznali techniki manipulacyjne, które są przygotowywane tak, aby oni nabywali różnego rodzaju produkty, towary, usługi.
Oni myślą, że jak senior, to nam mogą wciskać wszystko.
Daj sobie czas. Skonsultuj zakupy z rodziną, z bliskimi. Nie ulegaj manipulacji. Nie kupuj na prezentacji.
Stop manipulacji. Nie kupuj na prezentacji.
Nie kupuj.
Przestrzegamy i zapraszamy na kolejną porcję wydarzeń z Małopolski już za tydzień.